Cześć kochani, ostatnio miałam problem z kotkiem. E, mianowicie, no odniosłam wrażenie, że ma uszkodzony kręgosłup i co prawda nie widziałam żadnego urazu, ale no zachowywała się tak, jakby coś jej było, ewidentnie. I w dodatku była niedziela, a każdy weterynarz, któremu ufam, e, otwiera się dopiero w poniedziałek, a nie chciałam z tak poważną sprawą iść do lekarza, któremu nie ufam. No więc no, musiałam czekać aż do poniedziałku i to było okropne, bo pchełka praktycznie przez dobę leżała nieruchomo, a normalnie jest bardzo żywym kotkiem. No, widzicie ją tutaj za mną. Nadal jest taka, no trochę śpiąca po lekach przeciwbólowych, ale generalnie jest taka osofia, osowiała i smutna, no i przykro się na to patrzy. E, no, ale zabrałam ją na prześwietlenie. To też było okropne, bo normalnie takie prześwietlenie robi się w znieczuleniu, takim ogólnym, pod narkozą i kot po prostu sobie śpi i wtedy ustawia się go tak, jak się chce i tak dalej, a przez to, że pchełka nie spała, to ktoś musiał ją trzymać i tą osobą byłam ja. I no to było okropne, bo na przykład była taka pozycja, gdzie pchełka musiała być tak całkowicie wyprostowana, a ona się kuliła i ją bolało i trzeba ją było tak maksymalnie wyciągnąć i łapki musiały być takie rozszerzone i musiała w tej pozycji wytrzymać tam, nie wiem, dwadzieścia sekund całkowicie nieruchomo i to było kompletnie niemożliwe. Raz, żeby ją tak ustawić, a dwa, żeby ona wytrwała dwadzieścia sekund. <clears throat> I efekt był taki, że zrobiliśmy piętnaście zdjęć, tak, piętnaście. I no piętnaście razy zostałam napromieniowana i teraz trochę mnie to schizuje. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. <clears throat> E, no, no ale zdjęcie zostało zrobione, kręgosłup jest cały i okazało się, że to jest jakieś stłuczenie, nic groźnego. Dostaję leki. E, tutaj są zdjęcia, paragony, nie wiem, czy będzie widać. Pyk, pyk, pyk. A, w sumie mogę spojrzeć na podgląd. No i powinno za kilka dni jej przejść. Chciałam bardzo, bardzo podziękować każdemu, kto mnie wsparł. Naprawdę dużo to dla mnie znaczy, bo zdrowie kotów jest dla mnie naprawdę wszystkim, więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Trzymajcie się.